W tekście Gorzkich Żali często powtarza się pewien motyw, który myślę, że nie jest bez znaczenia. O tym, żeby Jezus uderzył bez odwłoki w twarde serc naszych opoki. To śpiewaliśmy dzisiaj w hymnie, a w hymnie w trzeciej części słyszeliśmy dzisiaj, śpiewaliśmy: Duszo oziębła, czemu nie gorejesz? Serce me czemu całe nie truchlejesz? Tocz Twój Jezus z ognistej miłości krew w obfitości. Myślę, że to nie jest bez znaczenia, bo Bóg zna też nasze serce bardziej niż my sami. I to, żeby do tego serca się dostać, żeby właśnie przedrzeć się przed, przez tą twardą skałę, która jest w moim sercu, którym, którym jest moje serce, potrzeba rzeczywiście ogromnej siły, a tą siłą przede wszystkim jest, jest miłość Pana Boga. Nie ma innej możliwości, można powiedzieć innego narzędzia, innego sposobu dotarcia do naszego serca, do naszego wnętrza, do naszego sanktuarium, niż miłość drugiej osoby, a przede wszystkim miłość, która się objawiła i daje się poznać, miłość, która jest miłością ukrzyżowaną, która jest też, jak słyszeliśmy na poprzednich naszych nabożeństwach, miłością, która jest światłem, ale miłością, która nam służy. I to, co rozbraja w niej, nie, rozbraja nasze serce, które pozwala otworzyć się nasze serce, to jest właśnie Chrystus, który jest sługą. Chrystus, który nam służy. I myślę, że mamy takie doświadczenie też w naszym życiu, kiedy ktoś w jakiś sposób bezinteresownie, niespodziewanie nam usłużył, że to otwiera nasze życie, pozwala wejść w inną rzeczywistość, w inne doświadczenie, że jest coś więcej. I to są właśnie przykłady doświadczenia, które pokazują, że często ja przynajmniej widząc takie, mając takie doświadczenia, najczęściej widzę swoje twarde serce. Kiedy ktoś właśnie w sposób niespodziewany, bezinteresowny, bez żadnego jakby interesu wobec mnie okazuje życzliwość, służbę i ostatecznie miłość, miłość bezinteresowną. Ona rozbraja, ona oczyszcza, ona też pokazuje, nie oskarża, ale pokazuje moje twarde serce.
które potrzebuje właśnie takiego doświadczenia i tym, naj, można powiedzieć, największym narzędziem, największym wydarzeniem, które może przeniknąć do naszego serca i chce, to jest właśnie miłość, która jest miłością krzyżowaną. Chrystus, który nam służy. I temu Chrystusowi, słudze Pańskiemu, przyglądamy się, rozważamy, medytujemy na podstawie tekstu Księgi proroka Izajasza, czwartej pieśni Sługi Pańskiego. I dzisiaj chcemy iść bardziej jeszcze w głąb, bo ten tekst czwartej pieśni Sługi Adonai wprowadza nas coraz bardziej w głąb tej tajemnicy, w głąb miłości. Posłuchajmy kolejnego fragmentu. Lecz On się obarczył naszym cierpieniem, On dźwigał nasze boleści, a my uznaliśmy Go za skazańca, chłostanego przez Boga, zdeptanego. Lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w Jego ranach jest nasze uzdrowienie. Myślę, to, co się narzuca w tym fragmencie, to jest to słowo, które się powtarza, słowo nasze. Nasze cierpienie, nasza boleść, nasze grzechy, nasze winy za nas, nasze uzdrowienie. Z, z, za nas e, to wszystko, to wszystko, co Chrystus czyni, to jest dla nas. I myślę, że warto sobie to jakoś e, przypominać, uświadamiać, że wszystko, co czyni Chrystus, całe Jego życie, cała Jego, Jego tajemnica e, jest dla nas. Nie jest dla kogoś obok. Oczywiście osobiście tak, ale czy ja przyjmuję dobrą nowinę, całe życie Jezusa Chrystusa, Jego tajemnicę, Jego osobę, Boga, który przychodzi do mnie, że to jest tajemnica, która jest dla mnie, osobiście dla mnie. Że Bóg to czyni dla mnie, nie dla jakiejś innej rzeczywistości, nie dla kogoś innego, nie gdzieś obok, gdzieś poza mną, ale dla mnie. Ale też słyszymy, że to jest we wspólnocie, czyli także dla mojego brata i siostry, ale najpierw dla mnie. Że Bóg czyni to dla mnie. A dlaczego Bóg czyni to dla mnie? Dlaczego Bóg obarczył się w Chrystusie, swoim Synu, naszym cierpieniem, naszym cierpieniem, naszym, naszymi boleściami? Dlaczego poniósł nasze grzechy, nasze winy?
Bo wie, że to doświadczenie, to cierpienie, grzech, nasze boleści, co czynią w naszym życiu. On najlepiej wie. On jest, jak wiemy, najlepszym lekarzem, najlepszym tym, który czyni pewną diagnozę w naszym życiu i wie, co jest dla nas najlepsze. Dlatego On wie, co, czego potrzebujemy i wie, w jaki sposób uzdrowić nasze serce, w jaki sposób przywrócić nam życie. On najlepiej wie. I może też w naszym, naszej świadomości wiemy, że tak jest, ale na ile przeżywamy to wydarzenie, to doświadczenie, na ile jesteśmy przekonani, że tak jest, że taki Bóg jest, że czyni to dla mnie i że to wydarzenie Jego męki, śmierci, zmartwychwstania jest po to, żeby przywrócić mi życie, żeby przywrócić mi pełnię mojego też człowieczeństwa, pełną godność, to, co jest najistotniejsze w moim życiu. Dlaczego, i co, dlaczego Chrystus czyni to właśnie w ten sposób? Wchodzi w to doświadczenie w ten właśnie sposób. Właśnie przez cierpienie, przez boleść, przez to, że zostaje uznany za skazańca. Bo tym, co jest naszym największym cierpieniem, to nie jest to cierpienie fizyczne, zewnętrzne, ale to jest to cierpienie, które przeżywamy gdzieś w głębi naszej, naszego, naszego życia, naszej egzystencji. I tym, można powiedzieć, największym cierpieniem to jest doświadczenie samotności. Ale nie takiej samotności, że nie ma wokół mnie drugiego człowieka, nie takiej samotności pozostawieniu samemu sobie, ale samotności, do której człowiek, szczególnie przez grzech, jest doprowadzany. To znaczy, że możemy być, mieć wokół sobie, wokół siebie ludzi, bliskich, przyjaciół. Możemy mieć wszystko, ale czuć się totalnie samotnym, doświadczać, nie tylko czuć, ale doświadczać głębokiej, głębokiej samotności. A ta samotność wyraża się przez doświadczenie porzucenia. Jakby ktoś zostawił dziecko, które jest, które się porzuca bez opieki.
I to jest jakby cel też złego ducha, żeby doprowadzić człowieka do takiej sytuacji, aby został sam dla siebie, został porzucony. Czy jego postępowanie, jego pewien zamysł wobec człowieka, żeby człowiek właśnie na początku, nie wiedząc nawet o tym, doprowadził się do takiego stanu właśnie doświadczenia porzucenia, że zostaje porzucony, jest totalnej samotności. Chociaż na zewnątrz wszystko może mieć, ale wewnątrz czuje pustkę, czuje, doświadcza porzucenia. I ktoś kiedyś właśnie powiedział, że to doświadczenie totalnej samotności, w której nie ma miłości, nie dopuszcza się miłości, to jest doświadczenie piekła. To jest doświadczenie piekła, gdzie człowiek zostaje, doświadcza samotności, gdzie nie dopuszcza miłości, jest w piekle. I Bóg, wiedząc o tym doświadczeniu, wiedząc, że człowiek doświadcza tego, przekracza tą bramę i wchodzi, wkracza właśnie przez mękę, śmierć i zmartwychwstanie właśnie do tej samotności, do tej pustki, wkracza ze swoją miłością. Chce wkroczyć ze swoją miłością. Ale jakby otwarcie tego serca, tego miejsca zależy od nas. Czy my uznajemy to, tą swoją niewystarczalność? Czy my uznajemy ten fakt, że potrzebujemy właśnie interwencji Boga, potrzebujemy Jego właśnie tych ran, tego cierpienia, boleści, uznania Go za skazańca, że te rany Jezusa Chrystusa są naszym uzdrowieniem, nie przekleństwem. Nie chodzi, żeby właśnie litować się nad Chrystusem i, i myśleć sobie, że, że niepotrzebne to było, ale Chrystus to czyni dla nas. Dlatego Bóg właśnie przez Jezusa wkracza, właśnie wstępuje do piekieł. To jest to w wyznaniu wiary, to wstąpienie do piekieł, to jest właśnie do tego właśnie miejsca. Tam wstępuje Chrystus. Do tego miejsca, w który, w których nie ma miłości, nie dopuszcza się miłości i Chrystus tam chce wkroczyć.
I to są właśnie te rany Chrystusa, o których będziemy też słyszeć w czasie Wigilii Paschalnej, kiedy poświęca się paschał przy ognisku, którym poświęca się ogień, z tego ognia poświęconego zapala się paschał. Modli się prezbiter takimi słowami. Przez Twoje święte rany, jaśniejące chwałą, niech nas strzeże i zachowuje Chrystus Pan. Właśnie te rany, które mogą się wydawać przekleństwem, właśnie e, czymś niepotrzebnym, czymś, e, co, co jest może przerażające, Bóg przemienia. Są święte. To są święte rany. Dlatego prośmy dzisiaj też Boga, żeby rzeczywiście kruszył nasze twarde serca, żeśmy pozwolili Bogu, pozwalali Bogu wkraczać w nasze życie, Jezusowi Chrystusowi, Jego miłością do naszego życia. Właśnie pozwolili Bogu siebie ukochać.